Drugie imię Singapuru mogłoby brzmieć naj. Dużo jest tu naj. Najbezpieczniejsze, najczystsze, trzecie w kategorii najbogatszych państwo świata. Dodatkowo jedno z najmniejszych, ale za to najgęściej zaludnionych. Do tego port lotniczy, który również przez ostatnie dziesięć lat wygrywał większość rankingów na najlepsze lotnisko świata i port morski, który jest drugi na świecie pod względem ilości przeładowanych towarów. Miasto państwo, w którym nigdy nie odnotowano ujemnej temperatury. Przyjazne, a z drugiej strony państwo będące prawdziwą mieszanką kulturową, barwne, ale i pełne zakazów, restrykcyjnego prawa, gdzie nadal stosowana jest kara śmierci. Singapur to miejsce wyjątkowe, pełne drapaczy chmur, ale wyjątkowe też dlatego, że mimo tak gęstego zaludnienia mamy tu mnóstwo terenów zielonych, parków i ogrodów botanicznych obfitujących w roślinność z całego świata.
وچ تیجی واری رہ گیا۔ ویچ کے سکوٹر اوہنے ہیرو ہونڈا لے لیا، پی آئی دی پرائی وچ تیجی واری رہ گیا۔ ہائے دن رات سوچ تیریاں تے رہندا نہ رب منہ لا کے، دن رات سوچ تیریاں تے رہندا نہ رب منہ لا کے۔ کتے مر نہ جاوے کچھ کھا کے، کچھ کھا کے، کچھ کھا کے۔ او چنڈی گڑھ کرے عاشقی، چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ آئے تیرا تاں اے سوہنیے غلام منڈا ہو گیا، لوکاں وچ ایویں بدنام منڈا ہو گیا۔ تیرا تاں اے سوہنیے غلام منڈا ہو گیا، لوکاں وچ ایویں بدنام منڈا ہو گیا۔ ماپیاں دا پت لال پچھدا کتے نہ گھر آ کے، ماپیاں دا پت لال پچھدا کتے نہ گھر آ کے۔ کتے مر نہ جاوے کچھ کھا کے، کچھ کھا کے، کچھ کھا کے۔ او چنڈی گڑھ کرے عاشقی، چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ یاراں نوں توں لگے ہے ممالنی دی بھین نی، دیکھیا بغیر تینوں آؤندا نہیں چین نی۔ یاراں نوں توں لگے ہے ممالنی دی بھین نی، دیکھیا بغیر تینوں آؤندا نہیں چین نی۔ تیرے ناں دی مالا پھردا فوٹو رکھدا میں جیب وچ پا کے، تیرے ناں دی مالا پھردا فوٹو رکھدا میں جیب وچ پا کے۔ کتے مر نہ جاوے کچھ کھا کے، کچھ کھا کے، کچھ کھا کے۔ او چنڈی گڑھ کرے عاشقی، چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ آئے مدن جلندھری دا کیتا کی توں حال نی، رانجھا کوئی آ کے کوئی آ کے نہیں وال نی۔ مدن جلندھری دا کیتا کی توں حال نی، رانجھا کوئی آ کے کوئی آ کے نہیں وال نی۔ ہور کی بھلا یار نوں ذرا ٹھہر جا جائی سمجھا کے، ہور کی بھلا یار نوں ذرا ٹھہر جا جائی سمجھا کے۔ کتے مر نہ جاوے کچھ کھا کے، کچھ کھا کے، کچھ کھا کے۔ او چنڈی گڑھ کرے عاشقی، چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ کے۔ چنڈی گڑھ کرے عاشقی، منڈا جٹ دا جلندھروں آ ਕਰ ਕਰ ਆਸ਼ਕੀ ਮੁੰਡਾ ਜੱਟ ਦਾ ਜਲੰਧਰੋਂ ਆ ਕੇ। ਕਰ ਕਰ ਆਸ਼ਕੀ ਮੁੰਡਾ ਜੱਟ ਦਾ।
Sri Lion City Vinayagar Temple. To jakoś tak. Największa atrakcja Chinatown. Właśnie tak wygląda teraz aktualnie. No po prostu się zakryła workiem. No po prostu jest aktualnie remontowana. Także jest tak samo ładna jak, jak to. Nie wiem, co to jest, ale no też wygląda dziwacznie.
No to jest mój dzisiejszy hotelik. Kapsuła taka. Się gdzieś zamyka chyba tę roletę. Tutaj miejsce na szafeczka na, na bagaż. Tutaj o, centrum dowodzenia. Wszystko. Klimatyzacja. Telewizor jest. Zauważyłem, że tutaj w Singapurze ogólnie jest dużo chrześcijańskich świątyń. A tutaj mamy coś takiego. Nawet z boku jest taki ładny, chyba to jest ani-, chyba to jest anioł. Sobie tam przycupnął. Ładnie to wygląda. Teraz yy, zaraz wam pokażę dalej, co się dzieje. Podjechało tysiąc turystycznych autobusów. Czy tam, nie wiem, czy turystycznych, może to jest zwykła komunikacja. Ja z autobusów tu nie korzystałem, ponieważ metro jest tak dobrze rozwinięte, że nie miałem potrzeby, ale do, do sedna. Mamy tutaj, tak, nasz chrześcijański kościół, a po drugiej stronie ulicy mamy jakiś stary chiński, bardzo ważny budynek, tak nie mam. Wygląda to kolosalnie, tylko że jest akurat odnawiany, więc nie widać. A tam dalej w sąsiedztwie jest meczet. Normalnie ten biały budynek to jest meczet. I teraz, kurde, nigdy w życiu nie widziałem, żeby tyle kultur w takiej wzajemnej zgodzie żyło w takiej bliskości. Naprawdę niesamowite, no. Tam zresztą podobna była sytuacja Little India, czyli przy tej hinduskiej dzielnicy. Ona też sąsiadowała z arabską dzielnicą i też meczety obok tych hinduskich świątyń i zaraz obok też były właśnie chrześcijańskie kościoły.
Tak zwany food court. Wszystkie smaki Azji właściwie w jednym miejscu. W takich nawet całkiem przystępnych cenach. Singapurski dolar to jest trzy złote, więc wszystkie te ceny, które są, trzeba razy trzy pomnożyć. No na pewno będzie drożej niż w Tajlandii czy w Malezji, ale do wyboru, do koloru. Po drugiej stronie też. No i po prostu bajka, no. Chyba już tu stąd nie wrócę, nigdy, tylko będę tu siedział. Usiądę, to już tu zostanę na zawsze. To jest tak zwane fried dumpling noodle. Pyszne było to jedzenie. Byłem tutaj dwa loty z Singapuru na Langkawi FlyScoot, czyli tym takim low-costowym przewoźnikiem singapurskim. I drugi lot to był lot e, AirAsia e, powrotny. E, I taka ciekawostka, że może na Langkawi jeszcze nie ma e, sezonu, to też może przyczyna. Ale te samoloty to no, głównie powietrze woziły. No. Dzisiaj w AirAsia to może jeszcze jedna trzecia samolotu była, ale tym FlyScootem singapurskim tam leciało może ze trzydzieści osób na pokładzie. Kolejna szamodajnia, tym razem Chinatown, chińska, no nie ma końca tym stolikom, po prostu jest mnóstwo tych barów, każdy coś dla siebie może wybrać. Pięknie, no po prostu pycha. Zaraz siadam i coś będę jadł. Kolejny dzień tej wycieczki mojej. E, zaczynam z rana od izotonika, zaraz jeszcze wracam do hostelu mojego kapsułowego na śniadanko. Było dużo ludzi, więc stwierdziłem, że jeszcze idę się kawałek przejść. Jeśli chodzi o te ceny w Singapurze, to wcale na nic nie wydałem więcej pieniędzy, niż bym wydał potencjalnie w Krakowie.
No bo tak, z taksówek tutaj nie korzystałem, może faktycznie są dość drogie. Bardzo dużo chodzę piechotą, po kilkanaście kilometrów dziennie tutaj. Yy, robiłem na razie tego pierwszego wieczoru, pierwszego dnia jak tutaj byłem. Yy, potem wczoraj, no i dzisiaj jest dwunasta, już byłem na dwóch spacerach. I oczywiście dwa razy musiałem brać już prysznic. Yy, więc bardzo dużo chodzę. Z taksówek nie korzystam. Jechałem na razie sześć razy metrem, pięć albo sześć. Jeszcze pewnie będę korzystał, bo teraz jadę na Sentosę, ale no wróć, wracając do tematu, te przejazdy metrem to kosztują jakieś, nie wiem, no w zależności od długości trasy, może od jednego dolara do dwóch, to jest od trzech do sześciu złotych. To nie są specjalnie duże pieniążki. Za nocleg, no to taki hostel osiemdziesiąt złotych. No to, to, to też nie są za jakieś duże pieniądze, umówmy się. Mm. Śniadanie tam chyba kosztowało ze trzy, z dziewięć złotych. Także no w ogóle w knajpach jedzenie najdroższe, jakie tutaj zjadłem, kosztowało pięć dolarów e, singapurskich, więc to jest piętnaście złotych. Jeśli chodzi na przykład o Coca-Colę, no to w seven eleven półlitrowa Coca-Cola kosztuje dwa i pół dolara singapurskiego, to jest siedem pięćdziesiąt, czyli dosyć drogo, ale już tutaj zaraz w sklepie u Hindusa ee, malezyjska Coca-Cola o wielkości jeden dwadzieścia pięć litra kosztuje półtora dolara singapurskiego, czyli cztery pięćdziesiąt, to jest nawet taniej niż w Polsce. To w takim właśnie sklepie jak tutaj za nami, zwykłym spożywczym. No i linia metra, jest ich kilka. One są tak porozrzucane dosyć gęsto, więc no podróżowanie tym metrem to w ogóle nie stanowi problemu. Szczególnie, że jest ta wygoda, że tylko przykłada się kartę kredytową. No i później przy wyjściu też się przykłada i za ten odcinek pobiera. Także no nie wiem, co tu jeszcze więcej. No alkohol, yy, alkohol no to kupowałem tylko na strefach bezcłowych, więc w Malezji pół litra tam Maristofa powiedzmy dwadzieścia pięć złotych. No więc to cenowo to właściwie no tak niskobudżetowo jak się chce przyjechać, to No to spokojnie można i się wcale więcej nie wyda niż, nie, nie wyda niż, niż powiedzmy w Krakowie. No. A te atrakcje, no to zależy, no jak ktoś chce te atrakcje zaliczać, no to pewnie musi wydać. No i ja po muzeach, po muzeach nie chodzę, bo nie lubię. Dla mnie muzeum to są te dzielnice arabska, Chinatown i ta Little India. No i to jest największe muzeum, jak gdzieś przyjeżdżam. A tak to co, no ogrody Garden by the Bay, no to są za darmo. Marina też jest za darmo. Chciałem wejść do wody, bo piasek jest taki gorący, że się wystać nie da. Teraz dlaczego chciałem koniecznie pojechać chociaż na chwilę na Langkawi, żeby taką normalną plażę zobaczyć. No zobaczcie, to jest plaża na wyspie Sentosa w Singapurze. I to tak można podsumować, że to jest takie, taki obrazek, to co w katalogach V jest rzeczywistość. Znaczy ja o tym nie wiedziałem, ja o tym wiedziałem, więc dla mnie to jest żadne zaskoczenie, ale to jest ogólnie plaża sztuczna. Zresztą to widać, to jest wszystko sztucznie zrobione. No i wygląda to tak dosyć bajecznie wszystko. Nie wiem, czy tam widać, ale chyba nie widać. A teraz e, taki mniej ciekawy obrazek. Tysiące różnych statków, tankowców, kontenerowców, którzy, które czekają na płynięcie do portu singapurskiego, który no, jest jednym w ogóle z największych portów na świecie, więc no, kąpiel niby fajna, ale w takich okolicznościach mało rajskich. E, idziemy dalej, zobaczymy, jak to wygląda.
Wieżowce jak wieżowce, w Dausze chyba to lepiej wyglądało, ale najlepsza rzecz ze wszystkich no to są te, te dzielnice poszczególnych grup kulturowych, etnicznych, ta hinduska, arabska i Chinatown. Fantastycznie, naprawdę to mi się podobało, gdzieś tam ci ludzie próbują trochę w jakimś tam stopniu odtworzyć e, tą rzeczywistość z miejsc, z których pochodzą. Fajne miejsce takie, żeby gdzieś tam pójść i się zgubić. Ja się właśnie tak trochę chodziłem i gubiłem po prostu w tych uliczkach. Na koniec odwiedzimy jeszcze imponujące Gardens by the Bay. Odbywający się tam wieczorami spektakl Garden Rhapsody, rozświetlający superdrzewa różnokolorowymi barwami, przypomina sceny z filmu Avatar. To miejsce potrafi zachwycić.
When I grow up, I want to work in advertising. I want to look like a doctor. When I grow up, I want to be a media journalist. Get a third eye. Now, people wonder what I do all day. Use terms nobody understands. And be the end of all animals.
Singapur postrzegany jest jako miasto państwo biznesu i handlu międzynarodowego. Jedno z największych centrów finansowych świata, ale jego nowoczesność i kontrastowość potrafi przyciągać także ogromną liczbę turystów. W dwa tysiące osiemnastym roku był piątym najczęściej odwiedzanym miastem świata. W podróży do Azji Południowo-Wschodniej warto zahaczyć o Singapur i spędzić tu chociaż dwa trzy dni.